Czy warto było zaryzykować? Wszystko zaczęło się od zwykłego dnia w biurze. Pracowałem jako analityk w dużej firmie technologicznej. Pewnego dnia przypadkowo natknąłem się na dokumenty zawierające informacje o ogromnym projekcie, nad którym firma pracowała w tajemnicy. Projekt był rewolucyjny, miał potencjał zmienić cały przemysł. Jednak był jeden problem. Był nielegalny. Nasza firma miała zamiar obejść przepisy i wprowadzić go na rynek bez odpowiednich testów. Zacząłem mieć wyrzuty sumienia. Co, jeśli ten produkt zaszkodzi ludziom? Wiedziałem, że muszę coś zrobić, ale bałem się o swoją pracę, a może nawet życie. Po kilku dniach wewnętrznej walki zdecydowałem się zebrać dowody i przekazać je mediom. Było to ryzykowne, ale nie mogłem pozwolić, by coś takiego się wydarzyło. Wysłałem dokumenty anonimowo do kilku dziennikarzy. W ciągu tygodnia sprawa wybuchła na pierwszych stronach gazet. Moja firma została poddana ścisłemu dochodzeniu, a projekt został wstrzymany. Kilka dni później wezwano mnie na spotkanie z zarządem. Serce mi waliło, gdy wchodziłem do sali konferencyjnej. Ku mojemu zaskoczeniu, zamiast kary otrzymałem pochwałę. Okazało się, że nie byłem jedyny, który miał wątpliwości co do projektu. Zarząd był wdzięczny za moją odwagę i moralne postępowanie. Dzięki moim działaniom firma postanowiła zmienić swoje podejście do innowacji i wprowadzić nowe, bardziej etyczne procedury. Zostałem awansowany na wyższe stanowisko, gdzie mogłem mieć realny wpływ na przyszłe projekty. Zrozumiałem, że warto było zaryzykować, by zrobić to, co słuszne. Nie tylko uratowałem ludzi przed potencjalnym niebezpieczeństwem, ale także pomogłem zmienić firmę na lepsze. Czasami jedno odważne działanie może zmienić wszystko.